City full of life. You see in my eyes. Tokyo by night.
Haha, pierdonka codziennie wysokie ceny. W dzisiejszej zjebanej ofercie, lodziara Angida używana robi siedemset lodów tygodniowo, masz na nią gwarancję dwie sekundy od odejścia od kasy możesz wytworzyć trzy smaki. Spermowy prosto z wacakałowy prosto z dupala i miks smaków spermowy skałowym. Cena promocyjna z dziesięciu tysięcy na piętnaście tysięcy dolarów. Piwo Jarek zawiera czterdzieści procent alkoholu, pięćdziesiąt dziewięć procent wody i jeden procent gówna. Po spożyciu następnego dnia masz kaca, poleca sam żul spod pierdony Leszek. Cena to jedyne sto dolarów kambodżańskich. Świeża oferta, pomysł na zgniłe jabłka nie testowano na zwierzętach, niejadalne po zjedzeniu dostajesz sraki, cena sto dolarów za kilo. Lizaki czupa czupsy po wylizaniu następuje śmierć, przeterminowane z roku dwa tysiące piątego, testowane na dzieciach, które nie przeżyły, cena za sztukę to dwieście rubli. Telefon marki Nokia, używał go sam Hitler. Telefon ma budowane trzydzieści dwa gigabajty pamięci wewnętrznej, G P S oraz aparat dwadzieścia megapikselów. Cena wynosi pięć tysięcy ruskich centów. Na sam koniec oferta dnia tu pierdonka drogę rozmawianie za trzysta trzydzieści trzy grosze za minutę strasz i gadasz, cena za starter milion pięćset sto dziewięćset, dołączamy do każdego telefonu Nokia za dopłatą milion pięćset sto dziewięćdziesiąt dziewięć. To już koniec naszej reklamy, życzymy zjebanego dnia pierdonka ha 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 pierd.